Z Białą jestem związany bardzo blisko, bo Biała to jest mój dom rodzinny, moja mama, mój tata. No, tata nie miał ze mną pociechy, bo wprawdzie był znakomitym rzemieślnikiem, ale próbował mnie uczyć, nic z tego nie wyszło. Powiedział: synu, o mnie mówię, że mam ręce ze złota, a ty masz palce. <clears throat> Miałem szczęście do ludzi, bo w tej Białej Podlaskiej zaraz po wojnie, a ja już jestem starszy pan, uczyła języka angielskiego znakomita dziennikarka pani Karolina Beylin. I pani Karolina Beylin napisała sztukę, którą wyreżyserowała, pamiętam, ta sztuka się nazywała Wtorek 16 grudnia, gdzie był główny bohater Stefan Grodzicki, jest to znana bardzo postać Białej Podlaskiej, profesor, a była też rola tego Jacusia Matołka. No i zaproponowali mnie tą rolę, no i ta rola pogłębiła moją popularność w Białej Podlaskiej, bo była ona na mnie Jacuś Matoł. No ale jakoś potem przebrnąłem po tych wszystkich swoich kłopotach, nie tylko z matematyką, ale z innymi przedmiotami, ale także miałem duże zainteresowania literackie, byłem redaktorem naczelnym gazetki gimnazjalnej, szkolnej. No i wyjechałem do Warszawy. Też nie było najłatwiej, bo przyjechałem do siostry, ta siostra mnie przechowywała. No i udałem się do szkoły teatralnej, bo ten bakcyl teatralny Biała mnie zaszczepiła. No ale pierwsze moje spotkanie z Aleksandrem Zelwerowiczem, wielkim aktorem, było może nie najmilsze, bo ja stałem, dołączyłem się do grupy młodych ludzi i coś się włączyłem do rozmowy. Zelwer popatrzył na mnie, kto to powiedział? Ja. Popatrzył się na mnie, powiedział: głos dobry, ale nic poza tym. No i pamiętam, że czekałem 2 dni, aż wyjdzie z sekretariatu, żeby złożyć papiery. No i złożyłem. No i Dostałem się do tej szkoły teatralnej, do tej szkoły teatralnej, nie tracąc związków z Białą. No jakoś też znowu miałem szczęście do ludzi, bo moimi profesorami byli wspaniali aktorzy, którzy byli nie tylko wspaniałymi aktorami, ale okazało się moimi przyjaciółmi. Między innymi też nieżyjący wielki aktor Jan Świderski.
Panie Romanie, jak wyglądała w tamtych czasach ulica Garncarska? Pamięta pan jeszcze, kto tam mieszkał, co tam się mieściło na Garncarskiej?
A pamiętam dokładnie. Ja byłem Garncarska 15, tam do tej pory ten domek istnieje. To był spadek mojej mamy. Ona dostała ten domek.
Mamy Franciszki.
Franciszki Frani, tak. No i naprzeciw był dom, gdzie był Tarwic, mój kolega, państwa Kowalewskich. Potem obok mieszkał też Tellos, moi koledzy. No, kto jeszcze tam? No i także na tej ulicy mieszkali, na Garncarskiej mieszkali ojca koledzy rzemieślnicy, pan Brzozowski i pan Kroszczyński. No i tak to tam do końca pamiętam wszystkich. I mnie także pamiętają, bo pamiętam, mam kontakt z Andrusiewiczem z Białej Podlaskiej, też moim sąsiadem. No i jak jeszcze dobrze widziałem, to nie było roku, żebym tej Białej nie odwiedził i nie popatrzył się na mój ukochany domek na Garncarskiej 15.
A to prawda, że na Garncarskiej też mieścił się dom uciech?
Tak.
Naprawdę? W tamtych czasach takie coś było?
Tak, taki był. Pamiętam, że tam mówili, że tam jest burdel, no.
Czy nie miałby pan takiego marzenia, żeby znów móc tak jak kiedyś przed laty mieć takie trochę sprawniejsze jeszcze młodsze nogi i przebiec się tymi ulicami jak kiedyś między tymi drzewami, chaszczami <laughs>
Nie, biegać już nie mogę, ale chodzę.
po Garncarskiej?
Chodzę. Garncarska, Artyleryjska, Piłsudskiego, Plac Wolności. Na Placu Wolności też pamiętam ten Plac Wolności.
Bo mam z Białej Podlaskiej też wielkiego przyjaciela, do dzisiaj mój przyjaciel bardzo bliski, Zbigniew Wichsz. On zawsze był prymusem, a ja byłem takim niesfornym chłopcem. Jego mama nie bardzo pozwalała się ze mną kolegować. No tośmy się zawsze na Placu Wolności spotykali. Zbyszek Wisz do tej pory jest moim przyjacielem, jest pod tym telefonem. W 1939 roku tata naprawiał uprzęże w majątkach i w Witulinie byłem, to jest pod Białą, ale tam były pierwsze bombardowania były Białej, bo tam była fabryka samolotów. No i też burzyli Niemcy.
I rozstrzeliwania chyba.
I widziałem, do dziś pamiętam, publiczną egzekucję 16 osób na Placu Wolności. Niemcy rozwalali to. A ja byłem, oglądałem ten obraz.
Znał pan te osoby.
No, nie dokładnie, ale wiedziałem, kto jest kto. To 16 osób, pamiętam, rozstrzelali na Placu Wolności.
I gdzieś niedaleko pana domu, o ile pamiętam, jakiegoś chyba chłopca żydowskiego tak zastrzelili.
Niedaleko. A też tak apy zabili niedaleko naszego domu. No poza tym miałem bardzo blisko sąsiadów Żydów. Za korytarzem mieszkał pan Treisman, ale i pamiętam też tragiczną historię. To była taka Lusia Treisman w moim wieku. I pamiętam, w zimie przyszła boso gdzieś i szukała pomocy. Ta tragedia tej publicznej i wielkiej egzekucji tych Holokaustów do dzisiaj jest dla mnie niezapomniana i boli. Teatr to nie tylko ja, ale także wielu wspaniałych ludzi, bo to i Kazia Śmietanko, no i także pierwsza popularna postać z Białej Podlaskiej to był mój kolega, który mieszkał u pana doktora Palińskiego chyba, Czesio Nowicki, znany wicherek, bardzo popularny W telewizji i później u tego Wicherka już jako młody aktor grałem u niego w kabarecie w Warszawie. Czesio Nowicki. On był Wicherek i jego brat był też Adaś Bartoszko. Ich pamiętam dokładnie. A z Czesiem miałem kontakt dość bliski, bo to mieli pokrewne, że tak powiem, upodobania. Kup pan cegłę.
Tak.
Odpadasz pan stówkę, ocalasz pan główkę. Cegła tańsza od kapoty, kup pan cegłę od sieroty. Grałem takiego i to mi zostało bardzo, bardzo. No i Szwejk później też bardzo do mnie przylgnął. No dzisiaj jest pan u mnie w mieszkaniu. Skończyłem te 88 lat. Mam kłopoty ze zdrowiem, ze wzrokiem. Jeszcze mam propozycję, ale staram się podziękować, bo nie chcę być gorszy niż byłem. Teraz chodzę z laską, no i coraz trudniej, bo źle widzę, ale się nie daje. Nie daje się. Póki mogę, to chodzę.
Jak udało się panu zrobić, tak ciekawie przedstawić tą rolę, że oficer polityczny, który raczej powinien być postrzegany jako postać negatywna, młodzież płakała, kiedy Staśko, tak? On miał Staśko.
Tak.
Staśko umierał w Berlinie.
<laughs> Tak. No ja wiem, to chyba kwestia mojej osobowości trochę. Że po prostu nawet w negatywnych rolach przebija to, że mnie ludzie lubią. A miłość mego życia poznałem w zawodowy sposób. Dlatego, bo będąc w Teatrze Szczecińskim, założyłem taką poradnię dla kandydatów do szkoły teatralnej. No i w pewnym momencie przyszła ładna dziewczyna z kolegą zresztą moim ze szkoły, Władkiem Staniszewskim. No i zaczęła coś produkować grzechu, pamiętam, Romeckiego. No i bardzo ładnie to mówiła. No i popatrzyłem się na nią, powiedziałem bardzo pięknie, ale do szkoły się pani nie nadaje. Dlaczego? Pani jest już za stara, bo miała 24 lata. No ale nie obraziła się, a pracowała w Policach jako instruktor taki teatralny. Tam często się Spotykali, ja tam dojeżdżałem. No i potem, jak wyjechałem ze Szczecina do Warszawy, a miałem też szczęście, że otwierałem Pałac Kultury, bo Teatr Domu Wojska Polskiego był. I tam zagrałem Chochoła. No, kontakt z Krysią cały czas był. Ją ściągnąłem do Warszawy. Ona zaczęła pracować w ogrodach tak zwanych młodzieżowych. No i skontaktowaliśmy się i tak nam zostało przez 58 lat. Bardzo mi jest jej brak. No, tam się urodził nasz syn. Dzisiaj inżynier mówi, mam wnuka, mam prawnuka, ale nie mam Krysi. Od 3 lat Krysia nie żyje. Zresztą na chorobę, przez którą ja przeszedłem, szczęśliwie ona nie nowotwór. No co jeszcze mogę powiedzieć o Krysi? Ona była motorem i hamulcem. Motorem do działania, a hamulcem do moich różnych przywarów, które miałem.
Był przy panu.
To był anioł. Anioł stróż przy mnie. No ja byłem taki, jaki jestem. A jestem różny i uważam, że życie swoje mam spełnione. Mam spełnione, bo ulica mnie lubi. Zawodowo zrobiłem właściwie prawie wszystko, bo zagrałem i Szwejka, i Ryszarda III, i Kola Brenią. No i także ten Maliniak do tej pory jest postacią, która do mnie przylega. Mimo mojej niepozornej postury miałem wzajemności. Także nie mogłem narzekać, że po prostu w kimś się kochałem i byłem odrzucony. Natomiast, czy ja wiem, jakoś to wszystko wyszło i trafiło mi się najlepiej, jak mogło trafić. Znaczy na moją Krysię, którą wspominam do dzisiaj bardzo, bardzo. No cóż, moja mama, wspaniała pani, Prania. Martwiła się o mnie bardzo.
No, był pan już jako młody człowiek osobą bardzo przedsiębiorczą. Chcąc pomóc rodzicom, założył pan hodowlę królików.
A prawda, hodowlę królików tak jest. Założyłem hodowlę królików i chodziłem trochę, i chodziłem na łąki prywatne i mlecze wyrywałem workami. No i potem te króliki jakoś tam porozdawałem, sprzedałem, także miałem parę groszy drobnych, bo u tatusia nie zarobiłem za bardzo, jak już mówiłem. Wprawdzie robiłem walizki, ale zrobiłem walizkę jedną i krzywo ojciec przestał mi pozwalać robić, bo tata był szefem, majstrem tapicerów i rymarzy i tak dalej i miał warsztat tam, pamiętam, Brzeska 13. Wielu fajnych kolegów tam było. Byłem bardzo trudnym chłopcem. No, tata miał ze mną kłopoty. No ja także miałem albo piątki, albo dwójki. Natomiast, czy ja wiem, zainteresowania moje były bardzo różne, także chciałem być bokserem, chciałem być dobrym piłkarzem. Nie zawsze mi to wychodziło. No ale wyróżniałem się niskim wzrostem. Natomiast ja wiem, pamiętam swoje sympatie z Białej Podlaskiej. Byłem bardzo kochliwym chłopcem. Pamiętam Halinkę Brzoskówną, którą bardzo lubiłem. No cóż, co mogę powiedzieć. Natomiast zawsze mnie interesowała literatura. Byłem zawsze bardzo oczytanym. Książki kupowałem na ile tylko mogłem mieć forsę.
Jak to się stało? Ostatni raz, gdy rozmawialiśmy, wspominał pan o wypadku, który miał pan, gdzie nie najlepiej panu poskładano nogę, co w sumie złożyło się na ten pewien styl chodzenia, poruszania się Romana Kłosowskiego.
A tak złamałem sobie nogę i pojechałem do szpitala
W Białej Podlaskiej do szpitala.
Białej Podlaskiej. Nie wiem, jak się ten lekarz nazywał. Złożyli mi tą nogę, ale była krótsza. I na wyciąg i do dzisiaj mam nogę krótszą. No i mam charakterystyczny chód, który mi został z przychyłką na prawą stronę.
Wyróżniałem się osobowością, bo grałem u pani Karoliny Bejlin, później grałem u pani Walewskiej, no w paru sztukach i w paru sztukach w jakiś sposób się wyróżniałem i bardzo mnie ludzie pamiętali. No byłem lubianym chłopcem, lubianym, mimo że trudnym i także nie, rodzice kolegów nie byli zachwyceni mną. Ale jakoś tako. Mój tata, ja mam dwie siostry bardzo fajne i one mnie przygarnęły później po moim trudnym bialskim dzieciństwie. Zawsze chyba miałem jakoś cechy, że się wyróżniałem wśród innych. Także i urodą niepokorną, ale jako taką, że na tyle, że zwracałem na siebie uwagę. Ja mam miłe wspomnienia koleżeńskie bardzo. No i został mi jedyny mój przyjaciel z Białej Podlaskiej, Zbyszek Wisz. I tam do niego dojeżdżam. No nie żałuję bardzo, że już nie mogę do tej Białej dojeżdżać, że dojeżdżałem stale swoim samochodem. Dzisiaj już nie jeżdżę samochodem.